W zeszłym tygodniu dowiedzieliśmy się, że ma powstać kolejny film z cyklu Predator. To dobry punkt wyjścia, by przypomnieć sobie najlepsze momenty tej serii. Czym uwiódł nas kosmiczny drapieżca? Zaczynamy odliczanie. Predator Shane'a Blacka nie dorósł do oczekiwań, wręcz przeciwnie, ale i tak wypadł lepiej niż cykl Obcy kontra Predator.
Do I get a cookie now?
Chociaż reżyser próbował żartować i rozbudować świat serii, najlepiej wyszła mu najprostsza rzecz, czyli Predator w swoim żywiole. Zwłaszcza scena, w której schwytany przez ludzi kosmita uwalnia się i własnoręcznie dziesiątkuje szeregi przeciwników. Black celuje tu w prostą frajdę. W cenie są malownicze rozbryzgi krwi oraz krwiożercza inwencja naszego drapieżcy. Rozbrojony obcy pokazuje przecież, że w potrzebie potrafi zrobić użytek również z ludzkiej broni. Daje się też poznać jako honorowy dżentelmen, który oszczędza nieuzbrojoną kobietę. Doprawdy uroczy typ. W Predators Nimróda Antala poznaliśmy kilka nowych, intrygujących zwyczajów naszych ulubionych kosmicznych drapieżców.
Wants us to run.
Jednym z nich była metoda polowania na przynętę. W tym wypadku za wabik robi sam Danny Trejo.
Hijo de chingada madre!
Oto tropieni przez predatorów ludzie znajdują swojego towarzysza na odsłoniętym terenie, błagającego o pomoc. Rodzi się dylemat: zachować ostrożność czy pomóc człowiekowi w potrzebie. Nasi bohaterowie to jednak twardziele i stawiają na siebie. Nie z nimi takie numery. Snajperka Isabel może co najwyżej skrócić męki cierpiącego. Przy okazji obnażając maskaradę predatorów. Upiorne.
Dylan! You son of a bitch.
Kiedy poznajemy granego przez Carla Weathersa Dillona, ten na dzień dobry eksponuje swoje mięśnie, wytrzymując żelazny uścisk samego Arnolda. Już wkrótce przekona się jednak, że mięśnie to za mało.
It's all bullshit. All of it.
Nic dziwnego. Pierwszy Predator konsekwentnie pacyfikuje figurę wojskowego macho, jakiego znamy choćby z Commando, a scena konfrontacji Dillona z kosmitą to najlepszy przykład. Reżyser John McTiernan po mistrzowsku buduje tu napięcie, a umięśniony twardziel nerwowo trzęsie się ze strachu, razem z nami próbując wypatrzyć przeciwnika w gęstwinie.
Gdy następuje atak, możemy tylko rozdziawić gębę i docenić, jak kończy się wątek umięśnionej ręki Dillona. Drapieżna ironia. Predator dwa pokazał nie tylko, że kosmiczny łowca sprawdza się w przestrzeni miejskiej, ale też umiejętnie podsycił wyobraźnię fanów. W finale filmu grany przez Danny'ego Glovera Harrigan dostaje się na pokład statku Predatorów i odkrywa dotychczas niewidzianą przez nas stronę ich kultury. Reżyser Stephen Hopkins poszerza tu skalę opowieści kilkoma prostymi gestami. Wystarczy grupa różnorodnych predatorów, byśmy zaczęli spekulować na temat ich społecznych zwyczajów. Wystarczy znaczący rekwizyt, byśmy wysnuli przypuszczenia na temat historycznych relacji na linii człowiek-predator.
Seventeen fifteen.
No i wystarczy rzut oka na pełną trofeów ścianę, byśmy zaczęli marzyć o ekranowym spotkaniu kosmicznego drapieżcy z ksenomorfem. Niektóre rzeczy lepiej jednak pozostawić wyobraźni. Najlepszym momentem w serii jest jednak rozciągnięta na długość całego pierwszego filmu powolna introdukcja postaci Predatora. Rewelacyjny design to jedno, równie ważny jest sposób sprzedania go widzom. John McTiernan i spółka robią to brawurowo, krok po kroku odsłaniając kolejne atrakcje. Zanim zobaczymy Predatora, odkrywamy więc, jak on sam widzi świat oraz w jaki sposób ukrywa się przed swoimi ofiarami. W toku filmu poznajemy też kolejne gadżety i kolejne zwyczaje kosmity. A kiedy wreszcie prezentuje się nam w pełnej krasie, jak rzadko w takim wypadku, nie zawodzi. Komentarz pozostawiam Arnoldowi Schwarzeneggerowi.
You're one ugly motherfucker.